Jaś i Małgosia. Czyta Konrad Kowalski. Był sobie kiedyś piękny domek, który był z chatki, ale znikł. Był tam biedny drwal ze dwoma dziećmi, Jasiem i Małgosią. Jaś i Małgosia zaczęli przeżywać dużo, dużo wiele przygód i wiele zabawy. Pewnego dnia drwal poprosił ich, żeby poszli nazbierać drewna, żeby móc je wszystkie porozbierać, móc je wszystkie zapalić. Jaś i Małgosia siedli swoją drogą i nagle zbliżał się już zachód, a dzieci błądzili, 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 aż w końcu był noc i dotarli do lasu, ale niestety zgubili się. Jaś i Małgosia szedli drogą, a nie mogli znaleźć drogi do domu. Po kolejnym dniu był piękny ptak, zaprowadził ich do pięknej chatki z pierników, z ciasta i chleba. Bardzo się ucieszyli i pomyśleli, że są głodni. Poszli więc, zjedli jeden ugryz ciastka i zobaczyli szlachetną kobietę, która zaprowadziła ich do domu. Okazało się, że to była Baba Jaga, która chce zbawiać dzieci, żeby je zjeść. Potem poszedł Jaś i Małgosia i powiedzieli: i mam więcej słodyczy w tym domu. Poszli i powiedziała: macie tu więcej słodyczy, możecie jeść. Następnego dnia na Jasia czekała pułapka w klatce. Pociągnął Jasia Baba Jaga pociągnęła Jasia za włosy i rzuciła go do klatki, a Małgoszę a mocniej chciałbym, żeby było służącą jej, żeby wszystko robiła tylko co on każe, co ona każe. Poszedł, minęło kilka dni, a Jasiu był coraz malutki. Nie wiadomo, co się stało. Nie wiemy. Więc pomyśleli, że Pomyślała, że już chyba ją od razu upiecze w piecu. Poszli więc i Jaś siadł na łopatę. A jak się siada na łopatę? Spytał Jaś. Tak, usiąść, trzeba usiąść i tak. I nagle jak zobaczyła to Małgosia, wepchnęła ją do pieca. Nia! Wydarła się, wpadając do pieca. Dzieci ucieknęły z domku, znalazli dom drwala i dzieci. Ojciec był bardzo szczęśliwy, żyli długo i szczęśliwie. Kończy się już z historią płyta.